Siemaneczko, witamy was w Farmingu siedemnaście na mojej mapie, oczywiście nie wydanej, żeby nie było za dużo pytań. No i jest już to czwarty odcinek? Czwarty chyba i gra ze mną Seba.
Yy, piąty. Nie, czekaj, czwarty, czwarty.
Nie, czwarty.
Tak, dzisiaj sobie zrobimy żniwa na dwa kombajny. I weź sobie swojego bizona, dobra? A mnie tutaj się od...
A, <laughs> no chciałem tylko spróbować otworzyć drzwi, czy działają na multi.
No działają. Tak się okazuje. No ładnie. Eee, dobra. Ja będę... Ja robię chyba na ten, na sieczkę. Czy nie?
Na sieczkę? Nie, na słomę zrób. Przydają się bele, będziemy mieli krowy niedługo.
Dobra, ja to chciałem tylko jeszcze powiedzieć. Eee, kurczę, coś chciałem powiedzieć, ale nie pamiętam co. Eee, nie wiem, dobra, nieważne. <clears throat> Być może mi się przypomni. A jak nie, no to nie wiem. Ja chciałem powiedzieć, że jest to prawdopodobnie ostatni albo przedostatni odcinek na tej mapie. A raczej
Znaczy na tej samej mapie, tylko przed aktualizacją.
tak, na tej wersji mapy. Dokładnie. I później potem zrobimy sobie aktualizację mapki. Znaczy generalnie chodzi o to, że dojdzie sporo rzeczy. Eee, także będziecie...
Przede wszystkim sporo, sporo terenu zajmie.
Tak, nowe gospodarstwo.
Podejrzewam, że tak o sto procent się powiększy.
O sto procent nie.
No założysz się, jest, na pewno jest dwa razy taka jak teraz.
Mówisz?
No, mogę się założyć.
Aha, bo w sumie tam będzie jeszcze ta moja część.
No właśnie.
No, to może tak być.
I dojdzie, wiesz, jeszcze tutaj przy kościele i tam dalej, no to...
Eee, no i generalnie zauważyliśmy się, że ta seria cieszy się i mapa przede wszystkim cieszy się dosyć dużym zainteresowaniem i z tego względu też w sumie mogę tak powiedzieć, ale nie jest, nie wiem, czy to będzie oficjalna wersja, bo Kuba powiedział, że tą mapę wyda. Wszyscy pytacie, kiedy wyda, czy wyda. Wyda, z tym, że mogę tak powiedzieć, nie Kuba, jak coś to mnie popraw, ale że w, że w dużej mierze to zależy od widzów.
Możesz, możesz.
Ale widzów twojego kanału, a nie mojego.
Owszem.
Masz teraz subskrypcji tysiąc sto tam pięćdziesiąt parę chyba, nie?
Prawie sześćdziesiąt.
No tysiąc sto pięćdziesiąt powiedzmy. tysiąc sto sześćdziesiąt nie jest, dobra.
To kiedy? Robimy jakiś próg, czy, czy, czy nie? dwa tysiące to będzie dużo?
Nie, myślę, że progów nie robię, bo nie wiadomo w jakim tempie będą przybywać, nie?
No właśnie, także...
A jak, mi, a jak powiem, na, powiem na przykład tysiąc pięćset, a to będzie za dwa tygodnie tysiąc pięćset, to na pewno nie wydam, no nie?
No, dokładnie.
Więc myślę, że po prostu jak będziecie się starać, to ja wtedy będę miał większą motywację, żeby ją no, szybciej robić i wtedy będzie dla was.
A ja chciałem jeszcze powiedzieć, że przekierowanie do Kuby kanału będziecie, będziecie mieli pod koniec odcinka. Bo nam YouTube dodał taką fajną opcję, jeszcze pewnie mało kto wie o niej. Ja już zdążyłem wy-, wypróbować. Eee, po prostu jak, no, fajnie jakbyście obejrzeli do końca, no ale jak bardzo nie chcecie oglądać, to sobie przewincie tam do trzydziestu sekund, czy do tam minuty przed końcem i zobaczycie takie fajne, fajne okienko do Kuby kanału i potem musicie kliknąć i subskrybuj, tam będzie taki przycisk i
Tak, czerwony.
czer-, no skąd wiesz?
<clears throat> Zgadłem.
Wiesz. I będzie czerwony przycisk i musicie tam subskrybować Kubę i, i wszystko będzie działało jak trzeba. Razem z mapą. Na przyszłym odcinku, no tak jak mówię, na przyszłym albo, albo jeszcze na kolejnym zobaczycie też, ee, co zobaczycie, no krowy w ogóle już działające i tak dalej, i tak dalej. Więcej rzeczy na gospodarstwie. Myślę też takich różnych pierdołek, nie pierdołek, bo tam troszeczkę pusto mamy.
Tak, chyba, chyba na gospodarstwie dojdzie yy, garaż na zboże, żeby można było wysypywać nie tylko do binów, ale też yy, tak jakby no, składować w garażu, potem nabierać sobie turem.
Ja chciałem ci jeszcze powiedzieć, Kuba, że może ten, żebyś zrobił takie zdjęcie, żeby było widać dwa kombajny na miniaturkę.
No ale to byś musiał przy drodze gdzieś kosić.
No tu jestem właśnie teraz.
No to poczekaj, aż ja dojadę do tamtej strony i dopiero.
Ro-, robię, będę robił poprzeczniaka.
To zatrzymaj się gdzieś na rogu i ja... O, stój tam. I ja poczekaj, aż dojadę i dopiero, dobra?
Gdzie ty jesteś teraz? A teraz to ja w tym czasie sobie wezmę i przycią-, przyciągnę tutaj, przyjadę, przyjadę New Hollandem.
Tutaj prawie dojeżdżam do tej drogi, widzisz? Tak.
Widzisz, za-, zapomniałem, że mam na padzie grać.
A grasz na klawiaturze?
No, gram na klawiaturze teraz. A trudno, hmm. przeżyję.
A nie masz podłączonego jeszcze?
Nie.
Znaczy już?
Ja go muszę podłączyć zawsze...
A to odłączasz?
Znaczy nie, ja po prostu go muszę podłączyć zawsze, yy, zanim grę załączę. Bo inaczej nie chcę zaskoczyć, nie wiem w sumie dlaczego. No, czego to jest podowowane, powodowane.
Nie rusz się.
Nie ruszam się, nawet nie oddycham, tak szczerze.
Dobra, możesz się ruszyć. Albo nie.
No to nie, to czekam jeszcze. A mogę chociaż myszką ruszać?
Nie.
No to, to nie ruszam.
Dobra, możesz się ruszyć. Ale nie podjeżdżaj pod kombajn.
Czy ci co, mogę już czy nie?
Znaczy, nie możesz podjechać pod kombajn.
Aha, no ale auto tu powiedz zaraz i
Albo teraz już możesz.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, że ten, że cieszę się, że te live'y nasze się cieszą taką dużą popularnością.
Tak, i bardzo dużo widzów nam przybywa dzięki temu.
Tak, dokładnie. Także wszystkich nowych widzów serdecznie witamy i zapraszamy do obejrzenia też poprzednich, starszych odcinków, które są na kanale. No, także zapraszamy. A co jeszcze miałem powiedzieć? Jeszcze miałem poruszyć jeden temat.
A no jeszcze... Dobra, mów.
No mów, mów teraz ty, bo ja nie pamiętam, co chciałem.
Nie, ty mów, mów.
Ale nie pamiętam.
No bo myśleliśmy nad konkursem na... No, na kanale Seby w sumie. Znaczy no, wspólnym kanale, bo to SToP Team niby. Na niby pięć tysięcy widzów, ale to już za późno, więc będzie na sześć tysięcy myślę.
No, taki większy konkurs jakiś.
I będą jakieś fajne nagrody.
Rzeczowy oczywiście.
I... i no oczywiście, że rzeczowe i...
Nie dostaniecie na przykład słuchawek na w wersji na Steama.
I, i, i. <laughs> Nie no, ale ogólnie rzecz biorąc to też nie będzie łatwo tak, że udostępnić post i tyle, tylko trzeba będzie się trochę wysilić.
Tak. W sumie ja już nie pamiętam. Ty mi coś mówiłeś, ale zapomniałem. Aha, już wiem co, dobra.
No wiem, to, no właśnie.
Już wiem co, także zobaczymy. Może, może się to, może się to uda. No i generalnie tak jak żeśmy mówili, odcinek, zobaczymy jak tam z długością będzie. Jak z długością będzie, bo ja widzę, że tutaj mi...
Tak do, do dwudziestu pięciu minut pewnie, co?
Myśmy zaczęli dziesięć po, jest siedemnaście po. siedem minut.
czterdzieści dwie sekundy.
No zobaczymy. Zobaczymy, bo w sumie to, no nie wiem, bo to pole tutaj jest moje dosyć duże i myślę, że może dwadzieścia pięć minut być mało. Chociaż, chociaż, no nie wiem.
Nie, myślę, że ten, bo jak ja kosiłem na yy, Dzień z życia farmera, no to chyba tak koło trzydziestu minut coś.
No.
Tylko że kosiłem New Hollandem, to... <laughs>
To jeszcze szybciej.
No właśnie, trochę chyba szerszy header.
Teoretycznie.
A w ogóle Fortschritt to ma header szerszy od Bizona, czy nie?
Nie wiem.
Mi się wydaje, że chyba z, z pół metra szerzej.
Czekaj, zaraz, zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę i ci powiem. Forszlit ma cztery dwa, a Bizon ma cztery metry.
Ile Bizon ma?
cztery metry.
cztery dwa powinien być.
No, ale tak jest napisane.
Oszukali nas.
Ale były różne wersje z tego co wiem, Bizona. Były nawet trzymetrowe Bizony, nie wiem czy wiesz.
No ale to takie gówniane.
No gówniane, nie gówniane, ale były.
<coughs> Nie zmienisz tego. E, teraz jeszcze właśnie, chciałem poruszyć taki temat. Nie wiem, czy ktoś słucha, no nieważne. Żeby nie było, że nie gadam, a temat jest dla mnie dosyć oj, istotny.
Co?
Chciałem zapytać o kolizję na mapach. Czy wolicie, że tej kolizji jest...
Ej, ja ten, ja, czekaj chwilę, wyjdę botem z T S-a, bo kurde mi dwa razy ciebie słyszę.
A, okej. Już?
User disconnected from your channel.
Już.
A w ogóle nie powiedzieliśmy, że w tle jest Klugus. Cześć Klugus.
A no właśnie, a Klugus chyba na Z W.
To możliwe. No to jak przyjdzie, to pewnie będzie słychać.
Bo Klugus teraz się przeraził, że yy, bezrękawnik John Deere kosztuje czterysta złotych, a chciał sobie kupić.
No wiem.
<laughs>
Ja chciałem powiedzieć, czekaj, jaki ja temat miałem poruszać? Yy, aha, kolizja na mapie. Wolicie, jak tej kolizji jest aż za, znaczy aż za, może nie aż za, ale jest wszędzie, tam gdzie powiedzmy nawet na krzakach, czy, czy, czy wolicie, jak ta kolizja jest taka, że jej praktycznie no mało gdzie jest, no, na, na drogach, no bo to wiadomo, ale tam na drzewach, czy, że jej nie ma, jakieś kamienie, nie kamienie i tak dalej.
Ogólnie to na pewno wyjdą dwie wersje mapy, bo ja aktualnie wolę mapy na przykład, że na drzewach nie ma kolizji, bo jak nagrywam na Coolsplayu czy na czymś, to wtedy no, pracownik cały czas się zahacza, zawadza i nie wiadomo co. A jak ktoś będzie chciał, no to wydam drugą, dodam kolizję i będzie po sprawie.
No właśnie. <clears throat> No a też swoją drogą kolizja obciąża, nie? Dosyć mocno.
No a mapa będzie dość wymagająca moim zdaniem.
Może tak być. Ja się chyba wysypię już, nie wiem ile mam. osiemdziesiąt trzy, no dobra, to przejadę jeszcze dwa razy. Teraz pojadę jeden przy, yy, pokos przy pokosie. Fajny ten Forschritt. For, Forschritt się mówi, nie? Się czyta.
Ale trochę ma tekstury takie słabej jakości.
Znaczy ja wiem, dobre są.
Znaczy, jak one już przeszły z sześć lat, czy tam od L S trzynaście czy jedenaście, no to no.
Ale on się brudzi przynajmniej, a nie tak jak bizon. Nie, dobre są nawet.
Ale Bizon też fajny.
Z daleka są dobre. Może te napisy troszeczkę, te pięćset czternaście tak miejscami.
No właśnie.
Ale poza tym jest w porządku, nie narzekam.
Dopiero trzy razy w koło przejechałeś?
No, bo tak jakoś wyszło, ale ja tu na górze jeszcze robiłem przy tym słupie, bo chciałem tak w miarę równo, żeby było.
A. No tamto pole chyba najlepsze na razie na mapie wyszło.
Które?
To co ty kosisz.
No dosyć fajne jest takie z górki pod górkę, z górki pod górkę.
I ta łąka obok.
No, jeszcze jakby to szło potem połączyć, to też będzie fajnie.
A sobie tak myślę, że można by tutaj po skoszeniu, jak sprasujemy, jakiś poplon zasiać, to rzodkiew czy tam co tam jest.
Tak, jestem za. Myślałem właśnie tak na następnym odcinku albo na jeszcze kolejnym właśnie zrobić siew jakiegoś poplonu. Albo coś takiego.
Jeden na przykład gruberuje, a drugi za nim sieje, nie?
No. Napisać też możecie w komentarzach, co o tym myślicie. Dobra, ja się teraz tutaj wysypię już. O, nawet mi brakło miejsca. No.
A ja mam dopiero pięćdziesiąt dziewięć procent.
No ale to rzepak.
Ale małe te pole. I małe pole.
No to potem może, możesz mi pomóc nawet.
No mogę w sumie. Ale podejrzewam, że zanim tu dokoszę, to ty już skończysz. Chociaż...
Nie wiem, nie wiem, mi jeszcze zostało spory kawałek.
Połowę skosiłeś? Nie, chyba jeszcze.
Nie jeszcze. Chociaż czekaj. A jak tak w sumie to może i połowa będzie, chociaż no nie wiem. Nie, nie będzie jeszcze.
Muszę jeszcze zapamięcić tam na górze, jak byłeś, to tam ten domek, tam domki stoją, nie?
No.
To w tym po prawej stronie, nie, no, tekstura płota się zepsuła <laughs> i muszę chyba naprawić.
<clears throat> Tam był jakiś taki któryś, co miał białe... Co miał białą teksturę, nie?
No.
<clears throat> Ale mi w gardle coś tak jakoś tak...
Trzeba się napić.
No, zaschło. Zaschło.
Piwko.
Nie, tam piwko, piwko, ty alkoholiku jeden.
Znaczy Pepsi, no. Stop teamowe Pepsi. W ogóle fajna sprawa, bo dzisiaj jest godzina siedemnasta dwadzieścia trzy, a my nagrywamy, co rzadko się zdarza, bo zawsze nagrywamy o godzinie, nie wiem, dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej.
Dokładnie.
A dzisiaj net na to pozwala, no i mamy obaj wolne urlopy, więc...
To się... To się w ogóle nie zdarza praktycznie. Szczególnie ze względu na właśnie internet choćby twój. Nie, że obrażam, nie, ale no nie twoja wina, ale no.
No dokładnie.
Ale taka prawda.
No żenada, mój internet jest, nie ukrywam.
No.
Pierwszy lag od dwudziestu minut.
O, to, to i tak dobrze.
Ale mam, mam cały czas pięćdziesiąt pingu, więc nie jest źle.
No ja nie wiem ile mam. Ale w sumie nie mam właśnie, bo to jak ja stawiam serwer, to nie ma pingu.
Na minimapce masz. A.
Przynajmniej tak zawsze było. A nie chcę sprawdzać, kurde. Nie chcę sprawdzać, bo po prostu nie chcę sprawdzać.
No i jeszcze chciałem powiedzieć, że wracając do tych, yy, do tematu live'ów, to kurczę, powiem szczerze, nie sądziłem, że aż taka w zasadzie oglądalność będzie, bo pod, pod większością live'ów mam po kilka tysięcy wyświetleń, no a to już jest dobrze.
Nie chcę sprawdzać, bo po prostu nie chcę sprawdzać.
Nieraz pod live'em jest więcej wyświetleń niż subskrypcji. A to już o czymś świadczy.
Ale najlepsze jest to, że dzięki live'om nam przybyło ile? Ze dwa tysiące subów?
No mi prawie dwa tysiące. W sumie no, coś koło tego, tysiąc osiemset chyba.
No, a mi to... No ja nie... U mnie to ciężko stwierdzić, no bo ja wrzucam i filmy i reklamuję się na live'ach, no więc ten, ale myślę, że z połowa tego, co mi przybyło przez rok, no to jest z live'ów.
Może tak być. W tym roku lecimy do Kuby na kanale do trzech tysięcy. Co wy na to, widzowie nasi? Kuba nie wierzy.
Tak, a na SToP Team do dziesięciu.
No, z tymi dziesięcioma to ja może tak przesadziłem.
Ale ja nie. Musimy dać radę. Bo mamy takie postanowienie noworoczne, nie wiem, czy mówiliśmy już o tym na lecie, mówiliśmy?
Nie mówiliśmy. Nie.
A no, <clears throat> no to mamy się porządnie wziąć za nasze kanały. Bardzo porządnie.
Tak, ale nie liczcie na kamerki i inne tego typu sprzęty. Wolę, w, wolę,
Nie no, nie, nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby były filmy...
wolę sobie na przykład zamiast kamerki to e, dołożyć kasy do karty graficznej, żeby jeszcze lepsza była jakość. A tą na przykład dać Kubie, żeby nie miał lagów. O, ha.
Nie, lagów nawet na razie nie ten, ale ja wolę sobie na przykład zamiast kamerki dać kasę na monitor, o.
No, no, dla Kuby monitor by się przydał. Zresztą sami widzicie po jego filmach, że są niestety tylko w siedmiuset dwudziestu pikselach. Dlatego monitor byłby wskazany.
No dokładnie. Ja już skosiłem.
Tym bardziej, że... O, no to dawaj do mnie. No, także... Kuba nie ma dużych wymagań co do monitora, ważne, żeby był Full H D, to teraz już prawie wszystkie są. No i żeby nie miał siedemnastu cali, jak to kiedyś były monitory, tylko już te dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa miał i będzie cacy, także musimy nazbierać do Kuby jakieś yy, czterysta pięćdziesiąt pięćset złotych na monitora.
Tak, bo mam teraz... Mam teraz kwadratowy. <laughs>
Stary się mu zepsuł i tak to jest. No. Znaczy stary monitor, nie że stary, że stary, nie? Wiecie jak to. To chodzi.
A bo w sumie ta, tamten, co miałem wcześniej, to nagrywałem w, normalnie w tysiąc osiemdziesiąt.
A ty miałeś jaki?
Miałem taki jeszcze... Znaczy miałem normalny, wiesz, płaski dwadzieścia jeden chyba cali. Tylko że <clears throat> no, on się wtedy tak włączał, pamiętasz, z godzinę czy z półtorej.
No. Aha, no.
A potem już się w ogóle nie włączał.
To masz tak jak u mnie prawie, że miałem, że on tak działał, działał i potem przestało działać.
Stój tam!
To je.
Albo dobra, będziemy kosić jeden za drugim, to zrobię fajną fotę.
Wyjedź pan. Czekam chwilę, żeby nie było, że ci w dupę wjadę.
A nie, czekaj, bo muszę ten.
Yy, słoma.
Yy, właśnie. Jak się łącza?
No, na tym, czekaj, co to jest tutaj?
Włącz pokaz słowa.
Yy, ten, przecinek.
Już mam kropkę. Dobra, dawaj.
I już jadę, panie prezesie. Coś słychać, nie? Ale nie wiem co.
O, mnie gadają tamte. Dobra, stój.
Dobra akcja, ci powiem. Czekaj, może ja też zrobię jakąś fotkę. Nawet, nawet, no. To było takie w porządku. Dobra, jedź ta.
Fajny klimat.
Fajny, fajny, podoba mi się. Chociaż jeszcze brakuje mi, kurczę, e, tych wszystkich shortgrassów i tak dalej w tych mapach do...
Pracownika puściłeś?
Nie.
A czemu ja cię widzę obok? Ktoś tam stoi w słomie.
Nie wiem, ale ja widzę, że jej słoma się zbugowała.
Ale zbugowało. Tutaj za, w tym miejscu właśnie się buguje, nie wiem czemu.
Ja wiem czemu. Tutaj była kiedyś woda chyba. No nie wiem, nieważne.
No ale tu jest
Ogarniemy to. Chciałem powiedzieć, że jakieś maksymalnie pięć minut i będziemy kończyć. Chyba że damy radę to jeszcze zrobić. Nie wiem, ja jadę tutaj. No, także już teraz dzięki wszystkim za obejrzenie, za wysłuchanie naszych wypocin. I już teraz też zapraszam na kolejny odcinek, który się ukaże kiedyś tam. A w nim co będziemy w następnym odcinku robić?
za pięć lat. Yy, myślę, że będziemy gruberować i siać na poplon.
Aha, faktycznie, no. Tam jak się wyjeżdża ze wsi, ja bym to zrobił.
Gdzie tam w lewo z gospodarstwa i prosto?
No.
No, w sumie szłoby, tylko tam trochę łyso jest, bo jeszcze nie, nie jest zaktualizowane.
A... No, a tam, a potem... A potem tutaj możemy, ale to możemy poza odcinkiem pozbierać słomę. Pracować. Aha.
Stój! Stój, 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 stój. Ja fotkę ładną zrobię, bo to ładnie się zeszły jak nigdy.
Z- Złóż rurę.
Mm. No i chciałem powiedzieć, że zrobimy tutaj, pozbieramy tą słomę, a potem tutaj sobie jakiś obornik wywieziemy albo gnojówkę.
Nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
O, chyba, chyba się ciemno robi, trzeba szybko kosić.
No, bo będzie rosa i będzie lipa. Dobra, jedziemy.
Dobra, już.
Tak też zamierzałem.
W sumie to jeszcze musimy ogarnąć jakieś niebo chyba fajne do F S A, co?
No, jestem za, bo te takie jest średnie, bym powiedział. No, brzydkie nie, ale średnie.
No bo to oryginalne w sumie, czy nie?
No. No tak, oryginalne, ja nie zmieniałem.
Oj, lagi mnie złapały.
No to tym bardziej trzeba kończyć.
Ale ja cały czas cię widzę w słomie.
Aha, kombajn co, sam jeździ.
No zobacz, ale ty nie widzisz siebie w słomie?
Nie, ja siebie widzę tam, gdzie jestem.
Dobra, do kosza ja podjadę tym ciągniczkiem.
No, już tu jeszcze.
Taką fotę cyknę.
Aha, że tak. Zrób taką fotę, żeby trzy były, yy, w sensie no, cały zestaw na fotce, jak tak da radę. I wyłączaj mikrofon.
Dobra.
Dobrze, kończymy zaraz.
Tylko jak to zrobić?
Jeszcze dwie i pół minuty gdzieś. No nie wiem.
Ojej, ale lagi.
Aż tak źle? Ciemno się zaczęło robić, może dlatego.
Nie, może dlatego, że jest godzina siedemnasta trzydzieści i gimby wróciły już chyba po odrobieniu lekcji na komputery.
Aha, może być. Także, no to, to co, kończymy powoli. To?
No myślę, że tak, tylko czekaj. Tu jakbyś się tu przy, między słupem a moim kombajnem zatrzymał na prosto.
To może zakończymy, a potem sobie zrobimy fotkę. Co ty na to?
No dobra.
No, no to, to żegnamy się z Państwem i zapraszamy na kolejny odcinek. I z naszej strony to wszystko.
Tak, miło było, do zobaczenia.
Na razie, na razie trzymajcie się, cześć.
Stój tam, Seba.